Cześć, witajcie, tutaj Seito i zapraszam Was do kolejnego odcinka mojej przygody w świecie Minecrafta. Dzisiaj, jak już widzieliście po miniaturce, mam w planach zbudować farmę złota. I może jak się uda, to farmę barterową do tych piglinów. O tych tutaj jegomościów, którzy strzelają do mnie z kuszy. O, zabił go. No, potrzebuję zapas tego, co oni tam sprzedają, czyli czernit, piasek dusz i tym podobne. No ale zanim zrobię miejsce handlu z nimi, to najpierw muszę zrobić farmę złota, a do tego potrzebuję surowce. Przede wszystkim bloki magmy, trochę mam, pewnie będzie za mało, ale to wtedy sobie nakupię. Na razie jakiś początek jest. Szkło też się przyda. I jakieś bloki budowlane, ja sobie wezmę bazalt, bo mam go w nadmiarze. Pewnie jeszcze coś się przyda, ale to będę na bieżąco dochodził. A teraz idziemy do Netheru znaleźć dobre miejsce. A dobre miejsce to znaczy muszę znaleźć netherowe pustkowia, tak to się chyba nazywa. Nie wiem teraz w sumie, w którym kierunku one będą najbliżej. Jakiś muszę obrać. Tam nie, bo tam wiem co jest. Lecę tam. Ok, jesteśmy na netherowych pustkowiach. Tu sprawdziłem trochę większy region. Powinno być wszystko już w tym biomie. I trzeba wejść na górę. No i tak, nie zamierzam tutaj wymyślać koła na nowo, pun intended, ale za to pokażę wam, jak można do tego dojść. Skorzystam z mojego ulubionego modu i dodamy sobie jedną sferę. Tutaj jest, może się spawnować, to jest ta, i druga może się despawnować. To jest ta. Enable, enable, one powinny być w tym miejscu obydwie, tak. I jak podlecimy sobie tutaj, to zobaczymy sobie obrys, gdzie powinno być nasze koło zrobione. I to będzie to górne, potem będzie dolne i jeszcze jedno niżej. Przy czym tutaj, jeżeli zostawimy to na tym poziomie, to będą mogły nam się gasty spawnować, więc powinniśmy zejść 3 bloki niżej w pierwszej kolejności. No i tak, na netherowych pustkowiach mogą się spawnować różne moby, ale na blokach magmy mogą się spawnować tylko zombie pigliny i gasty. Więc budujemy naszą platformę z bloków magmy. I dociągamy tutaj do gry. O, za daleko.
Także teraz muszę zrobić takie kółeczko. Trochę czasu to zajmie. I mam już pierwszy okrąg zrobiony. Kilka gastów mi się zaspawnowało, ale poradziłem sobie z nimi, podleciałem i zabiłem z miecza. Teraz już nie powinno się nic spawnować, bo dałem te szkło na górze. No i zostały mi jeszcze dwie warstwy do zbudowania, jedna niżej, druga jeszcze niżej. Ale większość bloków magmy mi zeszła na to, więc muszę iść pokopać jeszcze ze dwa szółki bloków magmy. Zostało mi o właśnie tyle, ile widzicie. Tyle, ile tu widzicie i no muszę iść nakopać. I tak oto prezentują się trzy warstwy mojej farmy złota. Jak widzicie, no nic nowego nie wymyśliłem. Jest to wszystko to samo, co Ilmango stworzył. Chodziło mi bardziej o pokazanie procesu myślowego, jak to było zrobione. I tak oto te sfery zewnętrzna tamta i wewnętrzna ta. To są sfery ustalone z tego punktu tutaj. I jeżeli chodzi o tą mniejszą, to za nią moby mogą się spawnować. A ta większa, to za nią moby mogą się despawnować. Więc gdy stoję tam, to moby mogą się spawnować tylko na tych platformach i na pewno się z nich nie zdespawnują. I głównie o to chodzi. I z tego co pamiętam, to twórcą tego był Ilmango i on chyba miał 4 platformy. Ja zostanę przy 3. I teraz trzeba zrobić coś, żeby te zombie pigliny mogły do mnie dojść i żebym mógł je zabić. Kończyłem już moją platformę, po której pigliny będą do mnie dochodzić. Zrobiłem też przejścia z niższego poziomu, to tu nie jest potrzebne, na wyższy i z wyższego na dół, tu chyba zapomniałem, naprawione. Także z tego poziomu będą schodzić tutaj, z tego poziomu będą wchodzić tędy. Miałem wcześniej zrobione takie przejścia w tym kierunku, ale pigliny się tu blokowały, więc to się nie sprawdziło. Jeszcze chyba gdzieś zapomniałem dziury połatać. Farma już nawet trochę działa. No muszę jednego tam pyknąć, one tutaj podbiegają, nie przejdą tu, więc mogę je bić. Problem polega na tym, że potem wszystko muszę zbierać z dołu. Ale coś tam się produkuje. Zawsze mogę sobie naprawić narzędzia, bo przez bieganie po magma blokach miałem całkowicie zniszczony hełm i buty. Już zostało mi tam chyba około 40 wytrzymałości, więc prawie martwe jak na moje standardy. Teraz plan jest taki, ja bym chciał stać tu i żeby te pigliny sobie do mnie szły. Mam nadzieję, że się uda zrobić tylko jedną komorę zabijania.
Bo w zasadzie tak by było najlepiej, więc musiałbym zrobić jakieś wejście dla nich, żeby górą sobie wchodziły i w jedno pole. Ja będę ich tylko tak mieczem pykał delikatnie. A one i tak w zasadzie przez Entity Cramming będą ginęły. Więc no, trzeba zrobić to tak jakoś z głową, żeby się nie zapychało. Tego co kojarzę, to używali tych kamieni szlifierskich, żeby to jakoś płynnie szło, ale nie pamiętam dokładnie, więc muszę sobie przypomnieć. No i jeszcze chciałem to zrobić z cegieł netherowych, których nie mam. Nie mam nawet netherracku, więc muszę coś nakopać. Na szczęście to się łatwo kopie. Także wracam do Was, jak już będzie tutaj coś skończone. A jeszcze w międzyczasie może pokażę, jak to przedziała. Pyk. Także miśki idą. Jak stoję po środku, to wszyscy idą, spadają, tylko nie mogę nikogo sięgnąć tutaj, więc to jest mały problem. Jak stanę tu, to już będą szły w jedno miejsce. No i od czasu do czasu któregoś pyknę. No i jak widzicie, ze wszystkich miejsc do mnie idą, więc jest sukces. Widzę, że z góry schodzą, nawet nie przejmują się schodami. Ale nic, zostawię je. To w niczym nie przeszkadza. No tam idą fajnie po schodach. Tam też po schodach. A tam se schodzą, nic nie robią, że nie ma schodów. Okej, dobrze wiedzieć. I jak już mi się znudzi takie zabijanie, to lecę sobie w dół. I na dole czeka na mnie masa kulek doświadczenia. No i kilof naprawiony. Można iść kopać netherracka. Jak widzicie, zapędziłem się trochę w tym moim budowaniu. Zrobiłem całego redstone'a poza kamerą, ale tak jest lepiej, zaufajcie mi. Zaraz wszystko wytłumaczę. Najpierw pokażę wam, jak to tutaj teraz działa. Jak widzicie, zbudowałem takie cudo. Niezbyt piękne, może to później poprawię, ale działa. Tutaj mam trzech jegomościów. Dopiero co przyleciałem na tą farmę, dlatego oni są wkurzeni. Tutaj mam trzech jegomościów, ale jakby nie było, to zawsze można któregoś ustrzelić, żeby ich wkurzyć. I trzeba stanąć tutaj, trochę bliżej. I wtedy wszyscy idą tutaj.
Można zabijać. Aha, tutaj mam wyłączany. A nie. A gdzie mój wagonik? Nie wyłączyłem, jak wyleciałem i pewnie coś się przycięło, jak się czanki spawnowały. Utknąłem. To wagonik będzie, no właśnie tu. Tak, przydałaby mi się jakaś drabinka. Ale rakietami też jest spoko. No i teraz jest tu głośno, ale wystarczy ich co jakiś czas palnąć. Zdobywamy dużo złota, dużo doświadczenia. Ogólnie jest możliwość ustawienia autoklikera, który będzie walił tam co 2-3 sekundy, moim zdaniem jest wystarczająco. Problem w tym, że nie można jeść i atakować naraz, więc autokliker tylko na jakiś czas można zostawić. Nie testowałem na zbyt długo, tak 15-20 minut, ale działa. Tamten skąd się tam wziął? Coś zapomniałem zabezpieczyć. No i tak, coś mi leci do ekwipunku, to nie jest ważne. Powinienem ten ekwipunek cały zablokować. Wszystko jest zbierane tutaj przez ten wagonik i wywalane tam przez ten unloader od Ilmango. Potem wszystko leci tutaj. No i tu się przycięło, a to się nie zdarza w sumie często. Tutaj jest zwykły sortownik od Impulsa. Co niepotrzebne wpada do lawy. I tutaj ustawiłem 3 autocraftery, żeby mi robiły od razu z tego sztabki. Wadą tego muszę tam stać i ich zabijać, więc teraz nic nie leci, ale zaraz puszczę wam nagranie z replay moda, jak to fajnie wszystko leci. Wygląda to całkiem satysfakcjonująco, ale najpierw jeszcze powiem, co tu się na dole dzieje. Zebrałem kilka piglinów. Nie było zbyt ciężko, tu miałem z tyłu zbudowaną platformę. Trochę torami to otoczyłem, powstawiałem kilka wagoników i jak któryś wpadł, to po prostu zapędziłem go tutaj w wagoniku. Zabudowałem go tak jak widzicie, potem usunąłem wagonik, tor i tak stoją. Jeszcze jest ładowanie ręczne, nie zrobiłem tego automatycznie. Tutaj do wagonika. Padaj, wać pan. O, jeszcze jeden. I tu mamy łącznik. Jedno rusza i drugie też rusza od razu z tym włącznikiem.
Przy drugim przejściu rozda im już sztabki złota, no i wszystko zbierają. Timing jest całkiem fajnie ustawiony, bo jak tylko oddadzą, to zaraz dostają nową sztabkę, jak widzicie. Więc wszystko gra. Niestety na razie jeszcze nie mam jakiegoś automatycznego wyłącznika. Wszystko w swoim czasie. To idzie tam na górę. Tam się wyładowuje i podobnie jak z tym złotem idzie na sortownik. A tutaj wszystko trafia. O, czernit, czernit, żwir, tu też żwir, bryłki żelaza też dwa razy, nić, strzały, cegły. No wszystko ogólnie to, co oni wydają. Czasem się zdarzy, że poleci więcej czernitu, piasku, dusz czy żwiru, ale nie przeszkadza mi to jakoś bardzo. Teoretycznie powinienem zrobić po 3 skrzynie na to wszystko, ale jakoś będę z tym żył. To mi się nie podoba? Nie podoba mi się, że muszę tam stać z mieczem i ich walić, gdy potrzebuję złota. Powinno to tak być tylko, gdy potrzebuję żelaza i się zastanawiam, czy da się to jakoś zrobić, żeby to była farma bez walenia. No i wystarczy, że tam powstawiam trochę wagoników i będzie ich zabijać Entity Cramming, nie? Ja będę ich tylko jak to przełączać, bo wiem. Wiem. Jest idealny sposób na to, żeby to łatwo przełączać. A jaki? To zaraz wam pokażę. Tutaj jest mała podpowiedź, jak będziemy zabijać moje zombie pigliny. A jeżeli to wam nie wystarcza, to może to. Tak zgadliście, zrobię farmę róży witherowych i będę zabijał pigliny nimi. Mam nadzieję, że to wszystko wyjdzie, bo nie sprawdzałem tego jeszcze. Także na razie zabieram się do roboty. I coś takiego powinno działać. Dość prosty design. Tutaj wykrawana dynia, tutaj nożyce. Można je dać więcej, ale na razie mam tyle. Teraz trzeba zejść, przywołać Withera. I on tam sobie będzie siedział, on utknie. Odejdę stąd, żeby mi mnie nie skrzywdził. Teraz trzeba tą dźwignię machnąć i działa.
Dobra, zobaczmy, ile udało mi się tam zebrać. Chwilę tylko postałem. Nic mi się nie stanie? No nic mi się nie stanie. Super. Wither może tutaj sobie zostać. Widzę, że śniegu odzyskuje. Nawet z nawiązką i witherowe róże się produkują. Fajna ta farma, podoba mi się. Prosta. Budowanie jej to w zasadzie kilka sekund. No, może kilkadziesiąt. Dobra, Withera tu zostawiam, niech on sobie siedzi, a ja idę. Nie tu chciałem. No, idę na moją farmę złota. I zrobimy wielki test. Tu muszę zrobić podmiankę. Ała. Bo oni są na mnie zdenerwowani. Ale naprawdę nie wiem, czemu oni są na mnie zdenerwowani. Przed chwilą odleciałem, żeby ich zdyspawnować.
No, oni się wciąż złoszczą, no. Dobra. Aha, muszę to przeczyścić. Okej, mamy witerowe róże w trzech miejscach. Jest dużo hałasu, ale to na pewno wyciszę. Oni giną, zobaczmy. Czy to działa? Działa. I to działa elegancko. Myślę, że zostawię to wszystko tak na noc. A wy czemu się nie denerwujecie? No może nie będzie działać to tak elegancko, jak myślałem. No dobra, zobaczmy jeszcze raz, co z tego wyjdzie, ale chyba nic z tego nie wyjdzie. Jeżeli ich nie uderzam, to im się agresor nie włącza. Niektóre idą wkurzone, a niektóre stoją i nie są wkurzone. To jest ciekawe. Ale tak czy siak ta farma w ten sposób nie będzie działać. Więc zrobię to, o czym myślałem wcześniej, czyli gdzieś w tą stronę. Będę musiał to wymierzyć. Zrobię sobie drugą farmę złota. Tylko i wyłącznie złota, bez doświadczenia. No i będzie oparta na jajkach żółwi i po prostu pigliny będą biec do jajek żółwi. I w taki sposób będą ginąć. Czy to tu chcę zostawić? Chyba nie chcę tego tu zostawić. Jeżeli to ma być tylko... Jeżeli to ma być farma doświadczenia, to będę ich zabijał mieczem. No ja postoję tutaj trochę po ekspie, wrzucę trochę tych sztabek złota do przerobienia, a wam puszczę filmik z Replay Mode, jak to wszystko fajnie działa.
I to by było tyle na dzisiaj. Ja tutaj trochę udekoruję i może zacznę już budowę tej drugiej farmy złota. A jeżeli Wam się podobało, to może dajcie łapkę w górę i rozważcie subskrypcję kanału. Trzymajcie się. Na razie.